Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Murawa TV. Ja oczywiście jestem Kinetyk i dzisiaj przychodzę do was z kolejnymi typami piłkarskimi. Na wstępie przepraszając was za to, że odcinki w weekend się nie pojawiły. Było to spowodowane małymi problemami technicznymi związanymi z kanałem, ale teraz już wszystko się rozwiązało, już mogę do was wrócić, już mogę nagrywać dla was normalnie filmy, tak jak to zawsze miało miejsce. I tak jak to zawsze ma miejsce, mogę również dawać wam mecze specjalne, w którym do zgarnięcia 50 zł od Betclic, a dzisiejszym takim meczem specjalnym będzie spotkanie Hoffenheim z Bayerem Leverkusen. Moim zdaniem naprawdę ciekawy mecz w lidze niemieckiej. Myślę, że nawet warto obejrzeć sobie ten meczyk, jeżeli macie czas wieczorem. Także gorąco zapraszam do typowania tego spotkania w komentarzach. Zasady myślę, że wszystkim są znane, ale jeszcze raz przypomnę. Wystarczy w komentarzu wytypować wynik tego spotkania, napisać minutę strzelenia pierwszej bramki oraz napisać swój nick na Betclic. Osoba, która poprawnie wytypuje wynik meczu oraz będzie najbliżej minuty strzelenia pierwszej bramki, zgarnia darmowe 50 zł właśnie od Betclic. Także gorąco, gorąco zachęcam do brania udziału w naszym konkursie. Również nie zapomnijcie o tym, aby zostawić łapkę w górę. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli po raz kolejny 100 łapek przebijemy. No a także, jeżeli jeszcze nie możecie brać udziału w konkursie, bo konta na Betclic nie macie, to nic straconego, bo możecie to bardzo szybko nadrobić i założyć je z linku w opisie bądź w przypiętym komentarzu z kodem BETYVIP50. Dodatkowo zyskacie pierwszy bezpieczny zakład bez ryzyka do 50 zł, co oznacza, że jeżeli wasz kupon wejdzie, jeżeli normalnie wygracie, no to pieniądze lądują na waszym koncie, ale jeżeli noga wam się powinie, jeżeli jakieś zdarzenie wam nie wejdzie, to nie musicie się martwić, bo Betclic zwraca wam postawione pieniądze, pomniejszony jedynie o podatek. Także bardzo serdecznie zapraszam również do zakładania konta, a my lecimy już do dzisiejszych typów. Jesteśmy już oczywiście na Betclicu i nie ukrywam, że bardzo boli mnie to, że w weekend nie mogłem nagrywać ze względu na to, że mieliśmy ciekawsze mecze. Mieliśmy chociażby El Clasico, w ogóle typy, które miałem na El Clasico, które miałem w ogóle na tamten dzień, czyli na sobotę, całkowicie się sprawdziły, więc tym bardziej żałuję, że mój kupon się zazielenił, bo ja go ostatecznie postawiłem, ale niestety nie mogłem wam go przekazać, także mnie osobiście, tak jak już powiedziałem, to troszeczkę boli, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj to sobie spokojnie nadrobimy. Moi drodzy, dzisiaj idziemy do takich lig, które nieczęsto ostatnio odwiedzałem, które są trochę może mniej popularne, ale które są naprawdę ciekawe w kontekście obstawiania. Zaczynamy sobie od ligi tureckiej, gdzie będziemy mieli spotkanie Fenerbahce z Gaziantepem. Tutaj oczywiście gospodarze są jak najbardziej faworytami i to na zwycięstwo Fenerbahce sobie postawimy, ale żeby ten kursik 1,49 troszeczkę podbić, to wchodzimy, moi drodzy, w zakłady kombinacyjne i stawiamy, moi drodzy, że tutaj wyniki gole, że Fenerbahce nie dość, że wygra to spotkanie, to jeszcze w nim padnie poniżej 4,5 gola. Raczej jest to mecz, który powinien skończyć się spokojnym zwycięstwem gospodarzy, aczkolwiek obstawiałbym tu raczej zwycięstwo 2-0, może 3-1, może 3-0, ale raczej nie spodziewam się tutaj gradu Goli. Myślę, że ten kurs poniżej 4,5 jest naprawdę obiecujący, naprawdę jest to coś fajnego, więc jak najbardziej sobie to postawimy, czyli właśnie zwycięstwo gospodarzy oraz poniżej 4,5 bramki w meczu, 1,84 wygląda bardzo zachęcająco. Jeśli chodzi o drugą ligę, to ponownie przechodzimy sobie do zakładki piłka nożna, tym razem wybieramy, moi drodzy, ligę belgijską, gdzie mamy spotkanie, w którym grać będzie Antwerpia z zespołem z samej końcówki tabeli. Nie będę wymawiał tej nazwy, bo powinno się ją wymawiać trochę bardziej chyba z francuskiego. Tak czy inaczej, moi drodzy, tym razem to goście są tutaj faworytami, widać to po kursie, widać to nawet po tym, jak typują ludzie. Natomiast powiem szczerze, że sam raczej bałbym się stawiać czystej dwójki. To znaczy, to jest fajna opcja, jeżeli ktoś chce sobie podbić swój kupon, kurs na swoim kuponie, to można się tym zainteresować. Ja jednak z racji tego, że gramy progresję, z racji na to, że możemy pójść sobie tutaj troszeczkę spokojniej, to postanowiłem postawić, moi drodzy, zakłady kombinacyjne oraz to, że oraz podwójną szansę, czyli to, że Antwerpia wygra, bądź będzie remis i w tym spotkaniu padnie powyżej 1,5 gola, 1,65, także też ciekawe wydarzenie i generalnie rzecz biorąc, skąd ono się wzięło. No Antwerpia strzela te bramki ostatnio, jest zresztą bardzo wysoko w tabeli, jeżeli chodzi o ligę belgijską, natomiast ich rywale też czasami coś tam ustrzelą, więc powiem szczerze, że wydaje mi się, że tutaj mógłby paść na przykład remis właśnie 1-1, tego się troszeczkę boję. Uważam, że bramka w tym spotkaniu padnie, że bramki właściwie w tym spotkaniu padną, dlatego spodziewam się albo jakiegoś takiego wyniku 2-0, 2-1 dla Antwerpii, albo remisu właśnie 1-1, 1,65, jeżeli chodzi o kurs na to spotkanie. I moi drodzy, dzięki temu uzyskujemy kurs całkowity o wartości 3,04. Dzisiaj jesteśmy na drugim progu progresji, także po raz kolejny stawiamy sobie 50 zł. Zakład nasz za chwilkę powinien zostać przyjęty, tak też się dzieje. 133 zł 76 groszy do wyjęcia standardowo. Mam nadzieję, moi drodzy, że się zazieleni. Mam nadzieję, że już po raz kolejny dalej będziemy kontynuować po prostu serię naszych zielonych kuponów. Was oczywiście zachęcam do tego, aby w komentarzach pisać swoje przemyślenia, a także zapraszam gorąco na naszą grupę Typermania, gdzie także swoimi przemyśleniami możecie się podzielić, ale dodatkowo za samo dołączenie zgarniacie darmowy zakład o wartości 5 zł, a na grupie wiele innych konkursów, gdzie do zgarnięcia kolejne pieniądze od Betclic, także gorąco zachęcam do dołączenia. Dziękuję już bardzo za oglądanie tego odcinka, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Fajnie by było, jakbyśmy przebijali 100 łapek pod tymi odcinkami, będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Również możecie subskrybować kanał, aby nie przegapiać moich analiz i moich typów bukmacherskich, do czego serdecznie zachęcam. Możecie grać ze mną, możecie obserwować, jak ja gram. Myślę, że jest to fajna forma zabawy, także fajnie, jeżeli tutaj ze mną na dłużej zostaniecie, a teraz ja już się z Wami żegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, na razie!